Moja tablica to pierwszy widok, który zobaczysz po zalogowaniu do systemu. Jeśli nie masz jeszcze żadnych zadań do wykonania, Twoja tablica będzie wyglądała właśnie tak. Po lewej stronie widzimy zwinięty panel głównego menu systemu. Pierwszym przyciskiem tego menu jest Moja tablica. Jest to przycisk, który kieruje użytkownika właśnie do tego widoku. Moje dane. Tu znajduje się panel użytkownika. Jest to miejsce, które pozwala mu zarządzać swoim kontem. Organizacje. Tu znajduje się lista wszystkich organizacji, do których należymy. Procesy w aktualnej organizacji, przestrzenie nazw w aktualnej organizacji, tablice Kanban także w aktualnej organizacji. Kolejny przycisk jest przejściem do archiwum plików. Jeśli jesteś administratorem lub ownerem danej organizacji, to dostępny jest dla Ciebie także przycisk Administracja. Daje on możliwość zarządzania różnymi listami, takimi jak użytkownicy, grupy, słowniki, zestawienia czy zastępstwa w procesach. Poniżej znajduje się wyszukiwarka. Przeszukuje ona dane tylko w aktualnej organizacji. Możemy z tego miejsca przeszukiwać dane w procesach, w archiwum plików lub w przestrzeniach nazw po różnych parametrach. W menu znajduje się także wyszukiwarka kontekstowa. Pozwala ona na przejście do konkretnych widoków bez konieczności przechodzenia przez poszczególne ekrany. Na przykład z tego widoku możemy przejść do mojej tablicy, konkretnego procesu, przestrzeni nazw, tablicy Kanban lub możemy przełączyć się do innej organizacji. W menu znajduje się także pomoc. Z tego miejsca możemy przejść do szczegółowej instrukcji systemu. Możemy wysłać wiadomość do administratora aktualnej organizacji, zapoznać się z dokumentacją A P I lub poprosić o konsultację. Po prawej stronie znajduje się drugie menu. Mamy w nim informację, w jakiej organizacji aktualnie jesteśmy oraz możliwość zmiany koloru tej organizacji. Poniżej znajduje się lista organizacji, do których należymy oraz informacja, ile zadań czeka na nas w każdej z nich. Przycisk Utwórz organizację, informacja, ile zadań mamy do wykonania w aktualnej organizacji, przycisk Zaproś użytkownika oraz informacja, ile miejsca wykorzystano w należących do nas organizacjach. Nie wszystkie pozycje tego menu są zawsze widoczne. Widok prawego menu może również wyglądać tak.
To widok Moja tablica użytkownika, który znajduje się w organizacji Finanse i należy do organizacji Dew-X. Ten użytkownik nie utworzył jeszcze swojej organizacji i tym samym nie ma widoku sekcji z informacją o miejscu wykorzystanym w jego organizacjach. Natomiast z tego widoku może utworzyć swoją organizację lub zaprosić użytkownika do organizacji Finanse, ponieważ znajduje się wewnątrz organizacji. Użytkownicy spoza organizacji nie mogą wykonać tej akcji. Wiemy już, że to, co dzieje się na widoku Moja tablica, zależy od wielu czynników. Na przykład, do jakich organizacji dołączyliśmy, czy utworzyliśmy swoją organizację, czy jesteśmy z wewnątrz, czy spoza organizacji. I co najważniejsze w obiegach spraw, czy mamy zadania do wykonania. Jeśli masz zadania do wykonania, to na widoku Moja tablica w sekcji Bliżej terminu znajdziesz kilka kart z zadaniami z najkrótszym deadline'em ze wszystkich organizacji, do których należysz. To te zadania, które należy wykonać w pierwszej kolejności. Na takiej karcie mamy informację, jakiej organizacji dotyczy, jakiego procesu, od kogo została do nas wysłana, na jakim aktualnie znajduje się kroku. Możemy podejrzeć zmienne wyróżnione tej karty. Mamy informację o deadline'ie. Możemy podejrzeć komentarz, jeśli został wpisany. Możemy przejść do szczegółów lub bezpośrednio do formularza, aby go uzupełnić. Poniżej znajdziemy informację, ile zadań i w jakim procesie czeka na nas w bieżącej organizacji.
Dziękujemy za obejrzenie. Nie zapomnij o subskrypcji i do usłyszenia w następnym odcinku.